Dzisiaj to ja mam ten przywilej tutaj stać przed wami i podzielić się z wami słowem wstępnym. Będzie ono troszeczkę taką kontynuacją ostatniego rozważania, kiedy to dzieliłam się z wami wydarzeniami związanymi ze stłuczką, którą miał mój mąż. Wtedy Bóg przypominał mi o tym, że to On jest reżyserem w naszym życiu i to On jest autorem scenariuszy, w których mamy udział, tak by one w odpowiednim czasie przyniosły Mu chwałę. I tak, Bóg daje nam kolejną lekcję, która uczy nas naprawdę zaufać na poziomie serca, nie tylko rozumu. W Ewangelii Mateusza w rozdziale szóstym, w dwudziestym piątym, od dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego wersetu jest napisane: Dlatego mówię wam, nie troszczcie się o wasze życie, co będziecie jeść albo co będziecie pić, ani o wasze ciało, co będziecie się ubierać. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż ubranie? Spójrzcie na ptaki nieba, że nie sieją ani nie żną, ani nie zbierają do spichlerzy, a jednak wasz Ojciec Niebieski żywi je. Czy wy nie jesteście o wiele cenniejsi niż one? I dalej trzydziesty czwarty werset. Dlatego nie troszczcie się o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy sam się zatroszczy o swoje potrzeby. Dość ma dzień swego utrapienia. W Kościele, skoro jesteśmy cenni w oczach Boga, to dlaczego nadal próbujemy rozwiązać wszelkie trudności naszymi siłami? Nadal chcemy być panami życia. Jakże wszystko byłoby prostsze, gdybyśmy zaufali w pełni naszemu Panu i okazali posłuszeństwu Słowu Bożemu. Wiecie, ja w tej całej sytuacji, kiedy mojemu mężowi został jeden punkt karny, wierzyłam, że to Bóg zabezpieczył ten punkt, ale, no właśnie, pojawiło się ale. Gdy tylko dowiedziałam się, że na nowo pojawiły się kursy, dzięki którym można zbić te sześć punktów raz na pół roku, dążyłam bardzo do tego, by zapisać mojego na owy kurs. Nie wiem, chciałam chyba Boga, yy, troszeczkę Bogu pomóc yy, i dzwoniłam do wszystkich yy, wardów, które go organizowały. W końcu w jednym z nich zwolniło się miejsce. Byłam tą sytuacją bardzo zatroskana, a troska, jak wiemy, w sercu człowieka przygnębia je, jak mówi Księga Przysłów. I mnie bardzo przygnębiała. Ta troska, zaczęłam bardzo rozmyślać, przeliczać, zakładać najgorsze. Chciałam po prostu odzyskać jakąś tam kontrolę. Chciałam w jakiś sposób zabezpieczyć to, co mogę zabezpieczyć. Choć wiem, że Bóg nigdy się nie spóźnia i wielokrotnie tego doświadczałam, to pozwoliłam sobie, by takie myśli zaprzątały mi głowę. Być może to Bóg dopuścił je, by po raz kolejny pokazać mojemu małowiarstwu, że to do Niego należy ostatnie słowo. Próby namówienia mojego męża na uczestnictwo w tym kursie też nie należały do najłatwiejszych. Można nawet porównać je do zdobycia K dwa, ale udało się. Dopięłam swego. Po czym przyszedł Bóg i można powiedzieć, że tym, co zrobił, sprawił, że sprowadził mnie na ziemię. Pokazał mi, że żadne nasze starania nie są potrzebne, nie mają żadnego znaczenia, bo to do Niego należy ostatnie słowo, ostatnia kropka. W tej i w każdej innej sytuacji my jesteśmy zależni od Niego, nie odwrotnie. To, co potrzebuje zabezpieczenia, będzie zabezpieczone w odpowiednim czasie, ale Jego czasie, nie naszym. Bóg, jak obiecał, zabezpieczył ten punkt, a nawet więcej. Dla mnie w niesamowity sposób. W dzień, kiedy miał się odbyć kurs, mąż mój odebrał telefon z Wordu z informacją, że weszła jakaś nowelizacja ustawy i punkty, które miały, miał przyznane na dwa lata, kasują się już po roku. Nie do wiary. Nikt tak jak Bóg nie potrafi nas zaskoczyć. Dość, że mężowi zeszły wtedy te punkty w takiej ilości, jakby odbył ten kurs, to jeszcze Bóg dał nam prezent i zaoszczędziliśmy środki, które miały być przy, przeznaczone na ten cel. Ja byłam, wiecie, bardzo niecierpliwa w tej całej sytuacji. Chciałam rozwiązania już i teraz. Chciałam natychmiast poczuć się tak komfortowo, bezpiecznie, a Bóg po raz kolejny pokazał mi, że dobrze jest mu ufać. On się nigdy nie spóźnia z niczym, nawet jeśli myślimy, że czasem zwleka. Dlatego wszystkie wasze troski przerzućcie teraz na Niego, gdyż On troszczy się o was. Słowo Boże zachęca też nas w liście Jana, że przechodzenie przez nas trudności jest Bożym sposobem, by doskonalić naszą cierpliwość. Zatem, drogi Kościele, podziękujmy naszemu Panu za to, że nas doświadcza, bo chce, byśmy byli doskonali, a przez doświadczenia doświadczamy Jego obecności i możemy zobaczyć, jakim wspaniałym i wszechmocnym Bogiem jest, Bogiem cudów, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych. Teraz powstańmy i oddajmy Mu należną chwałę i cześć. Amen.